Hej, dzisiaj chciałem Wam zaprezentować, jak dobrze zregenerować e, siłownik hydrauliczny. Tutaj mamy dławicę od maszyny Liebherr i takie zalecenie, że bardzo często w pierwszej części, tam gdzie jest zgarniacz, e, tutaj na tym rancie osadza się rdza. I to powoduje to, że tutaj potem mamy wżery. Następnie przedostaje się na dwa uszczelniacze e, uszczelniające. I te, ten pierwszy zazwyczaj jest, już jest rozwalony. Właśnie przez to, że dostaje się woda, potem piasek jak już zacznie się dostawać do środka przez niesprawny zgarniacz, to się dzieją takie kwiatki. Pokażę na przykładzie. Już zaczęła dostawać się woda z piaskiem i taki uszczelniacz po prostu potem zaczyna puszczać. Dostaje się na następny uszczelniacz i zaczyna ciec takiego siłownika. Dobrą profilaktyką wziąć szczotkę na wiaksie, dobrze to wyczyścić. Ja sobie robię jeszcze zawsze, sprawdzam sobie z zadziorkiem, czy tutaj nie ma na tej powierzchni, czy jest po prostu idealnie równo, czy jest idealnie po prostu czysto. To jest, to jest podstawa. Także na to zwracać uwagę proszę.